Ja nigdzie nie idę.
I'm not going anywhere!
Mmm, ty kupo gówna.
You piece of shit! I'll drag your fucking ass home if I have to.
Zabiorę twoje dupsko do domu, jeśli będę musiała.
Now get your stuff!
Bierz swoje rzeczy. <gasps> Cześć, koleś!
Hello there, dude.
Dobrze cię widzieć, bohaterze.
Good to see you, hero.
Przyszedłem tutaj po twoją ładną przyrodnią siostrę.
I'm here for your pretty stepsister.
But what does this have to do with you?
Ale co to ma wspólnego z tobą?
I've been hired by this fine lady to return her daughter to her.
Zostałem wynajęty przez tą dobrą panią, by zwrócić jej córkę.
So just stand away from the female and let me do my job and nobody gets hurt.
Więc po prostu odejdź od kobiety i daj mi wykonać moją robotę i nikomu nie stanie się krzywda. Dobra?
Okay?
Seiichi!
Seiichi!
Forget it! I'm not handing her over.
Zapomnij, nie oddam ci jej.
If you don't let her go, you'll be sorry.
Jeśli jej nie puścisz, będziesz żałował. Już żałuję.
I already am sorry.
Step away.
Odejdź!
I said no.
Powiedziałem nie. Nie bądź głupi, Seiichi.
Don't be stupid, Seiichi!
Skończyłem zabawę z tobą.
I'm through messing around with you.
Aaaa!
Who are you?
Kim ty jesteś?
I'm the baddest, baldest motherfucker with a mustache that you will ever see!
Jestem najodważniejszym skurwysynem z wąsem, jakiego kiedykolwiek zobaczysz.
I know him!
Znam go.
It's So-Un!
To jest So Un.
Huh? Listen, fucker, mind your own business.
Posłuchaj, kurwo, zajmij się swoimi sprawami. To jest moja sprawa, ty masz gówno zamiast mózgu.
This is my business, shit for brains!
Nie lubię twojego nastawienia i chyba nadszedł czas, bym czegoś cię nauczył, kumplu.
I don't like your attitude, and I think it's time for me to teach you a lesson, buddy.
Aaaa! Brzydki pierdolony kutasossacz.
Ugly fucking cocksucker!